Porównanie zarobków polityków polskich i niemieckich ujawnia przepaść, która szokuje opinię publiczną i zmusza do rewizji wyobrażeń o elitach. Osiągnięcia finansowe parlamentarzystów w obu krajach wyglądają inaczej, a szczegóły dodatków i ryczałtów decydują o wielkich różnicach. W polskim parlamencie zasadnicze uposażenie posła bywa niższe niż wynagrodzenie ekspertów, lecz diety i ryczałty znacząco podkręcają sumę. Według oficjalnych źródeł podstawowe uposażenie posła wynosi osiem tysięcy szesnaście złotych siedemdziesiąt groszy brutto, co budzi dyskusję o skali. Dieta parlamentarna ma charakter rekompensaty kosztów mandatu, ale jej wysokość i status podatkowy wpływają na realne przywileje parlamentarzystów. Ryczałt na prowadzenie biura bywa znaczącym elementem pakietu, a jego wykorzystanie decyduje o realnej sile finansowej poselskiego zaplecza. Sumując uposażenie, dietę i ryczałt, w praktyce wielu posłów dysponuje środkiem przewyższającym wynagrodzenie przedstawicieli z innych branż. Media często informują o zakresie dodatków funkcyjnych, które podnoszą wynagrodzenie posła za przewodniczenie komisjom i deltagę w strukturach. Premiera i najwyższe funkcje wykonawcze w Polsce cechuje wynagrodzenie widocznie niższe niż analogiczne stanowiska w największych państwach zachodnich. W Niemczech diety parlamentarne formalnie przekraczają jedenaście tysięcy osiemset trzydzieści trzy euro miesięcznie, co tworzy inny porządek finansowy. Oprócz podstawowego uposażenia niemieccy parlamentarzyści otrzymują zwolnione z podatku koszty mandatu, które znacząco zwiększają ich dochód. W rezultacie realne miesięczne wynagrodzenie posła w Bundestagu często wielokrotnie przewyższa to, co otrzymuje parlamentarzysta w Polsce. Ministerialne pakiety w Niemczech sięgają poziomów, które w złotych tworzą sumy pięciocyfrowe, co wpływa na postrzeganie kompetencji i statusu urzędników. Kanclerz Niemiec może otrzymać wynagrodzenie, które po dodaniu zróżnicowanych dodatków osiąga poziom odbiegający od europejskich standardów. W polskim systemie premiera i marszałków obowiązują transparentne stawki, które jednak nie oddają pełnych kosztów funkcjonowania stanowiska. Kiedy sumuje się wszystkie komponenty wynagrodzenia, różnice między systemami są zarówno nominalne, jak i strukturalne, a to podnosi stawkę debaty publicznej. Różnice w podatkowym traktowaniu ryczałtów i diet powodują, że porównania brutto do brutto mogą wprowadzać widza w błąd, wymagając dodatkowych wyjaśnień. W Niemczech dodatki na prowadzenie biura i zwroty kosztów mają często formę nienależnie opodatkowaną, co zwiększa ich atrakcyjność finansową.
Polscy parlamentarzyści mają w składnikach również dodatki procentowe za funkcje, co pozwala części z nich osiągać wyższe niż przeciętne wynagrodzenia. Z punktu widzenia obywatela najważniejsze jest to, jak wynagrodzenia wpływają na atrakcyjność politycznej kariery i na uczciwość służby publicznej. Analizy ekspertów pokazują, że nominalne przewagi niemieckich parlamentarzystów przekładają się na lepsze zabezpieczenia socjalne i emerytalne. W debatach pojawia się pytanie, czy wyższe płace w Niemczech zmniejszają pokusę korupcyjną, czy raczej tworzą nowy standard elitarnej odrębności. Polskie media regularnie porównują pakiety i pokazują, gdzie polityczny koszt utrzymania mandatu pochłania znaczną część środków publicznych. Różnice kursowe i siła nabywcza euro wobec złotego pogłębiają kontrast między wartością nominalną a realnym komfortem życia polityków. Publiczne raporty i oświadczenia majątkowe są źródłem danych, lecz interpretacja wymaga znajomości kontekstu prawnego i historycznego systemu płac. W niemieckim systemie przejrzystość i szczegółowość raportowania ułatwiają społeczną kontrolę, chociaż mechanizmy są krytykowane ze względu na rozmiar. W Polsce debata o wynagrodzeniach często miesza kwestie etyczne z praktycznymi, dotyczącymi kosztów prowadzenia działalności politycznej. Wyliczenia eksperckie wskazują, że pakiet finansowy ministra w Niemczech może przekroczyć wartość, która w Polsce uważana byłaby za skrajnie wysoka. Reakcje społeczne pokazują, że percepcja sprawiedliwości płac polityków zależy od jakości usług publicznych i wyników politycznych danej ekipy. Zrozumienie różnic wymaga spojrzenia na całość systemu, podstawę, dodatki, zwolnienia podatkowe, wsparcie techniczne i ochronę osobistą. Koszty ochrony, podróży i reprezentacji powiększają efektywny koszt utrzymania stanowiska, a finansowanie tych elementów różni się między krajami. Kiedy porównamy całkowite koszty, nie tylko pensje, często okazuje się, że pozycja urzędnika jest znacznie droższa niż wynika z podstawowej stawki. Argumenty za utrzymaniem wyższych stawek odwołują się do konieczności przyciągania ludzi z doświadczeniem i kompetencjami zarządzania państwem. Krytyka opiera się na obawach o demokrację i identyfikację polityków z obywatelami, gdy pensje oddzielają ich od codziennych realiów wyborców. Modele zagraniczne pokazują, że wysoki poziom wynagrodzeń idzie w parze z solidnym systemem kontroli i jasnymi zasadami rozliczania się z przywilejów. Debata o reformach dotyczy więc nie tylko skali, lecz także instrumentów kontroli, audytu i sankcji za nieprawidłowe wykorzystanie środków. Wizualizacja różnic płacowych wywołuje emocje, ale trzeba też zadać pytanie o skuteczność polityki publicznej i jakość instytucji, które te płace uzasadniają.
Propozycje zmian obejmują opodatkowanie niektórych ryczałtów oraz ograniczenia w wysokości zwrotów kosztów, co ma zwiększyć przejrzystość budżetową. Przeciwnicy ostrzegają, że zbyt rygorystyczne limity mogą zubożyć zaplecze administracyjne i obniżyć jakość obsługi obywateli przez biura poselskie. Debata powinna jednak uwzględniać długofalowe skutki, w tym wpływ na rekrutację kompetentnych osób do życia publicznego. Porównania międzynarodowe nie są narzędziem do potępienia jednej opcji, lecz wskazaniem możliwych dróg zmian i kompromisów politycznych. Patrząc z perspektywy obywatela, kluczowe pytanie brzmi, czy system wynagradzania polityków sprzyja odpowiedzialności i transparentności działania państwa. Historia zmian stawek pokazuje, że wzrosty są często powiązane z kryzysami kosztów życia i politycznymi kompromisami budżetowymi. Komentatorzy ekonomiczni wskazują, że transparentność wydatków parlamentarzystów buduje zaufanie, nawet jeśli kwoty wydają się duże. Różnice w poziomie życia i usług publicznych między krajami wpływają na ocenę, czy wysokie pensje są społecznie uzasadnione. Na koniec tej opowieści pozostaje pytanie o równowagę między przywilejem godziwego wynagrodzenia a odpowiedzialnością wobec wyborców.